Siema, tu wideo na spontanie. I to przede wszystkim przekaz dla tych młodych. Jeśli macie jakieś marzenia, chcecie zostać piłkarzami, piosenkarzami, kimkolwiek sobie nie wymarzycie, ale często dla ludzi już, nie wiem, dorosłych, nauczycieli, rodziców, wydaje się to wymysłem niewyobrażalne, czy jakkolwiek tego nie nazwać, to nie słuchajcie takich opinii, nie słuchajcie ludzi, którzy nie mają podobnej wizji do waszej i będą wam gadać, że się nie da spełnić jakiegoś marzenia, bo to nieprawda. Wszystko się da, wszystko jest możliwe. Tylko trzeba troszkę odwagi i przełamania, kurna, jakiś barier u siebie w głowie, które są często narzucone z zewnątrz. I mam nadzieję, że te wszystkie dzieciaki, które jeszcze mają potencjał, nie dadzą sobie go zgasić przez szkoły, Czy inne sztuczne systemy stworzone przez czasem wszechwiedzących dorosłych. Niby. Życie jest krótkie, dlatego trzeba działać. Idźcie za swoimi marzeniami, nie słuchajcie innych. Kurna, peace and love.